Nagrywasz to?
Tak, ale się wyłączyło przez chwilę, sorry.
Aha. Stał pod wiatą, no i był niestety trochę zardzewiały. No to jest oczywiście silnik dwusuwowy firmy JLO. Nie wiem, czy jeszcze istnieje ta firma, ale silnik miałem, jak to powiedzieć, rozebrany. Ja powiem szczerze, też solidna produkcja, stara. Myślę, wytrzyma jeszcze dosyć długo. Jedyna część, która została w niej wymieniona, to dwa pierścienie tłokowe. Koszt zakupu tam 10 zł, ile sobie przypomnę. No poza tym jeszcze wymieniono łożyska tutaj na głównym kole pasowym. No i to wszystko.
No dobrze.
No jeszcze taki mały problem. Ucieka powietrze z przedniego koła. Nie wiem, czy to dętka, czy wentylek.
Albo dziura tam jest.
Ale na jedną robotę z reguły starcza, także nie jest to jakiś wielki problem.
Dobrze.
No, na razie Państwu dziękuję. Jeżeli ktoś będzie coś takiego widział za niewielkie pieniądze, to powiem szczerze, opłaca się kupić, bo to jest dosyć solidny i naprawa może czasowo trochę jest, powiedzieć, zajmuje trochę czasu, ale widać, opłaca się. Zresztą w przypadku awarii silnika czy coś, jest to tak skonstruowane, że tu chyba, nie wiem, można by nawet wstawić od chińskiej kosy czy coś takiego i też by działało. Także dziękuję Państwu za oglądanie tego filmu.
Dobra.
Pozdrawiam.
Dobra, jeszcze info od kamerzysty. Jeszcze info od kamerzysty.
No i dzięki dla kamerzysty. Stara się jak może, żeby to ja coś wyglądało.
Dzięki, tata. Już za to youtuber. Dobra, jeszcze ode mnie moje info. Przepraszamy za małą przerwę, że takie cięcie takie trochę było. Ponieważ ja to bo ja nie mam takiej kamery, która nagrywa wszystko. Ponieważ ja to nagrałam z telefonu taty, ponieważ tata mnie o to poprosił. I to było trochę głupie, więc dlatego właśnie nagrywam ten mały wstęp i info ode mnie, czyli o kamerzysty, więc jakby to powiedzieć, przepraszamy za małą przerwę, bo ja to nagrywam z telefonu taty, nie mam jakiejś porządnej kamery, więc do widzenia, żegnam.